Siedzi. Siedzi, kurde. W pierwszym rzucie na nowy kolor. Co jest? Co jest grane? Co jest? Jaki okoń spod samego pomostu? Siedzi. Na wizji wziął, kurde, ale to będzie ładna ryba. Kurde, ja nie wiem, czy to nie czterdzieści. Jaki garbus. Siemanko, witam was na kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. No i cóż, jestem dzisiaj nad moim starym domowym jeziorem. Ja jestem dzisiaj z brzegu, nawet bez woderów, a to dlatego, że łowię dzisiaj okonie. Mam namierzone naprawdę fajne okonie. Ja oczywiście dam się sto procent, żeby złowić jakiegoś fajnego garbusa. No ale cóż, ja zbroję wędkę, idę na pierwsze miejsce i zaczynam łowienie. No dobra, a więc jestem już na swojej miejscóweczce, nieduży pomost. Jakieś ryby powinny tu się kręcić, także zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Oczywiście mam ze sobą dzisiaj delikatną wędeczkę do pięciu gramów, nie za długa, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Ja swój zestaw przygotowałem już wcześniej w domu, także teraz nie będę musiał się z tym męczyć na tym zimnie. No także co, ja już wędeczkę rozłożyłem, zakładam przynętę, zaraz wam pokażę, co ze sobą dzisiaj wziąłem. No i patrzcie tylko na to, całe, naprawdę całe pudełko wypełnione greatfishami, G F jeden oraz G F dwa, pijawki i właśnie taki narybek. No naprawdę, kolorów jest mnóstwo, mega dużo, także wydaje mi się, że naprawdę dzisiaj będzie dobre łowienie. Jestem bardzo dobrze zaopatrzony i wydaje mi się, że na początku zacznę sobie od może takiego fioletowego kolorku, G F jeden, klasyczek. Na razie uzbroję go w główkę jigową, no i co? Ja zakładam go na wędkę i zaczynam łowienie. Zawiązałem sobie dzisiaj fluorokarbon, woda jest dosyć czysta. Bardzo mały odcinek, około trzydziestu centymetrów. Ale zobaczymy, mam nadzieję, że tyle wystarczy i że jakieś brania będą. No i tak jak mówiłem, główka jigowa, jak na razie pięciogramowa. I co? Zaczynamy łowienie. Patrzcie na to, ja tutaj się rozpakowuję, a tutaj pod wodą jest naprawdę mega, ale to mega dużo jakiejś białej ryby. Nie wiem, czy to płotki, czy uklejki. Może nawet potem wam to nagram pod wodą. Naprawdę mega to wygląda. Warto właśnie na samym początku łowienia, jak się właśnie łowi z pomostów, zrobić sobie kilka takich rzutów dosłownie testowych. Często właśnie siedzą pod kładkami okonie, mają tam schronienie. No dobra, a więc robimy pierwszy rzut. Będę dzisiaj łowił właśnie głównie z otwartej wody. Jest tam około trzy cztery metry głębokości. Jakieś okonie powinny się tam kręcić, biały pies, także mają jedzenie. No i cóż, dzisiaj oczywiście bardzo, bardzo powolne prowadzenie. Takie wręcz bym powiedział szuranie po dnie. Woda jest zimna, mamy grudzień, a więc naprawdę okonie są już bardzo ospałe. Dlatego powolne prowadzenie i zobaczymy. I mam nadzieję, że zaraz jakiś okoń się trafi. Coś tam na moim zestawie teraz Zadrgało, ale nie wiem, czy to był okoń, czy jakiś może zaczep, ale zaraz się okaże. O! I siedzi ryba, słuchajcie. Siedzi ryba w pierwszym rzucie. Mamy okonia i to w pierwszym rzucie. Także naprawdę nieźle się zapowiada dzisiejszy dzień. No, rybka naprawdę mega mała, dlatego bez, do, bez dotykania leci do wody. Poszła. No i kurde, są okonie, także teraz tylko łowić i czekać na jakiegoś większego. Siedzi. Fajne branie. O kurde. I to będzie ładna ryba. To będzie fajny okoń. Branie ładne z opadu. Przy bardzo, bardzo powolnym prowadzeniu. Ale zobaczcie, jak ta ryba walczy, no naprawdę. O kurde, jest ładny okoń. Kurde, taki nie wiem, z dwadzieścia trzy, cztery. Ładna bambaryła, patrzcie. I drugi rzut, i drugi okoń, także naprawdę mega to się zapowiada. Już taki widać, że zimowy ładnie się nastroszył. No naprawdę, takie mogą brać mi cały dzień. Mega fajnie. Drugi rzut, drugi okoń. Powolne prowadzenie z lekkim podszarpywaniem. Pięknie zassał fioletowego greatfisha. I co? Wraca do wody. Poszedł. Ale naprawdę, tutaj jest mega dużo. W takim razie, skoro na dwa rzuty miałem dwie ryby wyciągnięte, nie to że brania. No także mam nadzieję, że będą tak brały cały czas. Bo dopiero co przybyłem na miejscówkę, a one już tutaj były. Cały czas są bardzo delikatne podskubywania. Pewnie to te właśnie maluszki skubią ogonek mojej gumy. Ale mam nadzieję, że między nimi gdzieś czai się jakaś wielka ryba, która naprawdę zrobi mi dzisiaj cały dzień. Słyszałem o naprawdę dużych rybach z tego miejsca. Niestety mi jeszcze taki tutaj nie wziął. Ale zobaczymy. Mam dzisiaj sporo czasu, jakieś trzy godziny łowienia, także przeczeszę spory obszar wody i mam nadzieję, że natrafię na tego pięknego okonia. Siedzi. Na wizji wziął, kurde, ale to będzie ładna ryba. Patrzcie na to, jak muruje. To będzie piękny okoń, słuchajcie. Wziął na wizji i naprawdę piękne branie z opadu, ale patrzcie, jak się wędeczka gnie. Będzie naprawdę ładny okoń, aż go wezmę do podbieraka. Jeszcze go nie widziałem, ale naprawdę będzie ładny.
Ale okoń, o kurde! Jest! Piękny okoń, kurde, trzydziestka. Przygotuję sobie miarkę. Podbierak mam pływający, także on sobie będzie tutaj w nim odpoczywał przez moment. Fajna walka. Przygotuję sobie miareczkę. Kurde, dzisiaj naprawdę będzie grubo. Pierwszy rzut w trochę inne miejsce, bardziej do boku. I piękne branie z opadu. I siedzi. No i patrzcie na tego okonia. Naprawdę piękna rybka. Ale grubiutki. Piękne, naprawdę piękne branie. Pożar pięknie tego Great Fisha, ale jest naprawdę przepiękny. Zobaczcie na to. Pięknie pożarł. Fioletowy Great Fish. I patrzcie tylko na tego garbusa. Już naprawdę piękny, gruby, zimowy, najedzony. Zmierzymy go sobie. Pewnie coś koło trzydziestu będzie. O, nawet trochę więcej. Okoń ma trzydzieści jeden i pół centymetra. Także już naprawdę ładny garbus. No i patrzcie, piękny, naprawdę piękny okonek. Prawie trzydzieści dwa centymetry. Nie będę go dłużej męczył, bo wiem, że są tutaj na pewno większe. No także co, ile to zajęło? Z jakieś dziesięć piętnaście minut. Na razie wpuszczę go do podbieraka, a potem sobie wszystkie je razem wypuścimy. On sobie bez problemu będzie tam odpoczywał, a ja łowię dalej, żeby nie odstraszył mi ławicy. No i niezawodny Great Fish, główka piątka. Biorą na to i małe, i duże okonie. I teraz czekać tylko na tego naprawdę wielkiego, chociaż ten to już naprawdę piękny okoń. Teraz rzucę sobie po prawej stronie pomostu. I ciekawe, czy będzie to taka sama sytuacja jak z tamtą stroną, że pierwszy rzut i siedział ładny okoń. Tu jeszcze dzisiaj nie rzucałem, także jest szansa na rybę. Dobra, dawno nie było brania, dlatego zmienię sobie teraz kolor gumeczki. Może założę jakiś bardziej jaskrawy, który właśnie bardziej pobudzi okonia do brania. Może na razie nie bardzo jasny żółty, ale spróbujemy sobie na taki jakby złoty kolorek, taki brązowy, brązowe złoto, coś takiego. Naprawdę fajnie to się prezentuje i w tej wodzie się będzie wyróżniał, dlatego właśnie trzeba kombinować i spróbujemy teraz na coś takiego. Siedzi, kurde. W pierwszym rzucie na nowy kolor, także ewidentnie ten fioletowy już im się odechciał jeść i zobaczcie, pierwszy rzut na tego, na ten złoty kolorek i siedzi od razu okoń i znowu nie będzie jakiś mały. Fajny. Taki myślę z dwadzieścia plus. dwadzieścia dwa, trzy, coś takiego. Pięknie zażar złotego Greatfisha.
Patrzcie, niech wraca. Bardzo żwawy. No i cóż, także ewidentnie pokazuje to to, że trzeba będzie dzisiaj kombinować z kolorami. Przed chwilą właśnie łowiłem cały czas na fioletowego, przestały brać. I dlatego zmiana kolorku poskutkowała praktycznie od razu ładnym okoniem. Dlatego teraz znowu, jak, na, jak przestaną brać na tego złotego, to znowu zmiana koloru i kombinujemy. Słuchajcie, miałem branie, zaciąłem i patrzcie na to. Niestety, ale gumka zgubiła ogonek i to był chyba nawet szczupak, patrzcie. Jest malutki ząbek po jakimś pewnie małym szczupaczku. Także kurde szkoda, no. Ale mam na szczęście jeszcze takich sporo, także zakładamy znowu i rzucamy. Zakładam inny kolorek, rzucił mi się w oczy. Naprawdę bardzo fajny, taki krwisty czerwony. Wydaje mi się, że powinno to zadziałać bardzo pozytywnie na te okonie. No naprawdę bardzo fajny kolorek. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Zrobiło się naprawdę fajnie. Wiaterek przestał wiać. Jest tylko delikatna falka, ale naprawdę przyjemnie się łowi okonie w takich warunkach. Ma się bezwietrznie, ładnie widać plecionkę, czy guma opadła, czy nie. Jest pełen kontakt z przynętą i właśnie dlatego to jest też najbardziej skuteczne łowienie. Praktycznie dajemy z siebie sto procent, tyle ile tylko możemy i tylko czekać, aż trafimy na rybę. Słuchajcie, jak na razie okonie nie biorą za dobrze, dlatego cały czas kombinuję i teraz, słuchajcie, zrobię sobie coś nietypowego, ponieważ wezmę sobie pijaweczkę. Może to być na przykład taki brudny kolorek, coś takiego. Wziąłem sobie jeszcze taki haczyk oraz czeburaszkę i zrobię sobie zestaw na jigriga. Jest to bardzo fajna metoda, mega skuteczna na okonie i właśnie przebijamy sobie nasz haczyk bez obciążenia w naszą przynętę. I teraz na agrafkę zakładamy sobie jakiś ciężarek. W moim przypadku będzie to czeburaszka, ponieważ nie mam zwykłego ciężarka, a w zupełności ona wystarczy. I teraz dopiero zakładamy przynętę. O, zapinamy. I w taki oto sposób to się prezentuje. Naprawdę fajnie to wygląda w wodzie. Będę sobie tym tak jakby szurał po dnie i będzie to wyglądało jak właśnie taki jakiś robaczek, pijaweczka szuka czegoś na dnie i tam właśnie w nim grzebie. No i naprawdę na duże okonie bardzo fajny zestaw. Co jest? Co jest grane? Co jest? Jaki okoń spod samego pomostu? Kurde, nie mam podbieraka. Muszę z nim przejść. Jaki okoń? Patrzcie, patrzcie, jak wchodzi pod pomost. Kurde, ja nie wiem, czy to nie jest czterdzieści. Jaki garbus.
Żeby go nie stracić tylko teraz. Patrzcie na to, jaki garbus. Rzuciłem sobie pod sam brzeg, bo chciałem zobaczyć, jak pracuje przynęta. I tak jak mówiłem, na pijaweczkę. Ta przynęta jest niesamowita. Ona właśnie jest najlepsza na te wielkie okonie, które już coś widziały w swoim życiu. Jaki piękny garbus. I jaka to jest piękna ryba. To będzie okoń po czterdzieści centymetrów. Mamy go. Jaka piękna ryba. Coś pięknego, słuchajcie, naprawdę niesamowite. Rzuciłem sobie dosłownie pod sam brzeg, żeby zobaczyć, jak właśnie ta pijaweczka pracuje w wodzie, jak się przesuwa jakby na samym dnie i piękny, naprawdę piękny okoń. Myślę, że po czterdzieści centymetrów naprawdę ogromna ryba. Coś pięknego. Słuchajcie, od razu wyciągam tego pięknego okonia z wody. Odpoczywa sobie w podbieraku, ale naprawdę piękna ryba. Może nie mieć czterdziestu, ale patrzcie na ten podbierak, jakie tu są piękne ryby. No naprawdę niesamowity okoń. Zobaczcie tylko, jak to wygląda. Piękne dwa okonie. Ten trzydzieści dwa centymetry, a tego jeszcze nie mierzyłem. Wziął na jig riga, tak jak mówiłem przed chwilą. Jest to metoda na naprawdę duże ryby. Zobaczmy, ile ma centymetrów. Okoń ma no trzydzieści pięć centymetrów, także naprawdę piękna ryba, zaraz wam ją pokazuję. No i zobaczcie, co ten okoń ma w pysku. Dopiero co mówiłem, że ten zestaw jest naprawdę na wielkie ryby. Właśnie bardzo łatwo się na niego nabierają. I zobaczcie, pijaweczka w naturalnym kolorku na jig rigu. Naprawdę piękna, przepiękna ryba. Dobra, nie ma co go męczyć. Na razie do podbieraka i łowimy dalej. Tak, żeby nie odstraszył, bo dosłownie te ryby biorą spod samego pomostu. Jest tutaj naprawdę na pewno więcej takich. Także co, bez gadania łowimy dalej. Całe szczęście, że cała ta akcja z tym okoniem się nagrała. Ja w ogóle myślałem, że podczepiłem jakąś białą rybę, bo normalnie tutaj pływają. I sobie dosłownie testowałem, jak to będzie wyglądało. Naprawdę piękny okoń. Myślę, że nie jeden jeszcze tutaj taki jest. Siedzi ryba. Mamy okonia. Fajnie walczy, ale nie jest jakiś duży. I znowu na pijaweczkę na jig rigu. Taki o. No dobra, więc dwa piękne okonie w podbieraku. Nie ma co ich dłużej męczyć. Jak coś się jeszcze trafi, to trudno. Zdjęcie mam naprawdę bardzo fajne. No także co, czas je wypuścić.
Skoro ten wielki okoń wziął mi właśnie dosyć blisko brzegu, to obrzucam sobie teraz tą strefę przybrzeżną. Ta sama metoda, czyli pijaweczkę na jig rigu i powolne, powolne przesuwanie na dnie, tak żeby jakiś okoń się zainteresował. No i tak jak mówiłem, moje słowa się potwierdziły. Jest to właśnie technika na naprawdę duże ryby. Jak jakaś ryba była już kilka razy na haku, to o wiele łatwiej będzie się skusić na właśnie taką pijaweczkę, która nie ma własnej pracy, niż na właśnie jakąś gumeczkę albo coś takiego, bo te duże okonie to nie jest tak jak mały, że walnie na cokolwiek, co mu przepłynie pod pyskiem, tylko on analizuje, czy jest za mała, czy za duża przynęta, czy jest podejrzana, czy nie. I dlatego właśnie taka G F dwa w naturalnym kolorze, bardzo powolne prowadzenie przy dnie. No i cóż, moja taktyka się sprawdziła. Powiem wam, że mimo tego, że okonie przestaje brać, to naprawdę ja jestem mega zadowolony. Piękne ryby, które udało mi się dzisiaj przechytrzyć. trzydzieści pięć centymetrów oraz trzydzieści jeden i pół, także naprawdę piękne okonie. Naprawdę bardzo, bardzo powolne prowadzenie skusiło. Jest bardzo zimno i dlatego właśnie trzeba się do nich dostosować. No ale cóż, jak tutaj się nic nie dzieje, to może zaraz zmienię miejsce. Zobaczymy, co dzieje się gdzieś indziej, tak żeby właśnie pozwiedzać też inne miejsca. Już ładne ryby złowiłem, także nie mam nic do stracenia. Dobra, a więc pijaweczka się dzisiaj już sprawdziła. Spełniła swoje zadanie, dlatego wracam teraz do G F jeden. I dlatego teraz taka oto zwykła gumka z ogonkiem. Zielony kolorek, także coś nowego i zobaczymy. No i siedzi rybka, słuchajcie. Już praktycznie pod końcówkę łowienia będzie okonek i nie będzie jakiś mały. Trochę waży, powiem wam. No, nie jest też jakoś super duży, ale fajny okonek, już myślałem, że nic nie siądzie. Ten się skusił na złotą G F jeden. No, także niech wraca. Poszedł. Siedzi rybka. Taki typowo polski rozmiar. Koło osiemnastu centymetrów. I malutki okonek. Kurde, siedzi, ale taki mikrusek, że masakra. To już jest chyba znak, że powoli trzeba kończyć nasze łowienie. Zobaczcie tylko na tą rybkę. Masakra. No dobra, a więc tym malutkim okonkiem kończymy dzisiejszy odcinek. Było naprawdę bardzo fajnie. Podsumowując, udało się złowić największego okonia, trzydzieści pięć centymetrów, trzydzieści jeden i pół, także naprawdę to już są fajne garbusy. Kilka takich dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, także naprawdę fajna zabawa. Nie było może jakoś super mega dużo okoni, ale naprawdę fajne rozmiary. Wszystkie okonki złowiłem na wędeczkę do pięciu gramów. No i co? Dzisiaj oczywiście killerem G F jeden. Bardzo fajnie się ona dzisiaj sprawdziła, ale właśnie na tego największego okonia trzydzieści pięć zadziałała G F dwa, czyli właśnie pijaweczka. Moim osobistym zdaniem jest ona lepsza właśnie na te większe okonie, ponieważ są one sprytniejsze i bardziej podejrzliwe. No także co? Kończymy ten odcinek, zostawcie suba, łapkę w górę, jakiś fajny komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.